Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie w czwartym dniu turnieju.
Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na Ciebie.
Ruszajmy na bitwę. Coraz bardziej mnie ta gra zaskakuje, muszę przyznać. Bo tutaj już widzimy 4740. Ja nie wiem, jaki jest limit punktów, ale są to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocne zestawy. Już 4740 i jeszcze gość nie ma wszystkich oddziałów na najwyższym poziomie, czyli jeszcze może wyżej iść. Zaskakujące. No i jak zwykle będzie trudno. No ale trzeba spróbować, jak zwykle zresztą. I próbujemy znowuż takim składem jak wczoraj Telurię, bo to jedyna szansa, że nam się uda. To znaczy jedyną szansą jest to, iż przypasuje nam czerwony kolor. Bo jeśli ten kolor nam nie przypasuje, to nic tu ciekawego się nie zmaluje. No dobra, spróbujmy to zrobić w jakiś sposób właśnie. Tam mam, tam mam, ale na razie spróbujmy to zrobić tak. Tu będzie mało. Niestety. Tu na całe szczęście idzie nam fiolet jeden. Ale ja nie wiem, czy on nam... Och, tu jeszcze spowolnienie many dostaliśmy, to też nie jest dobra wiadomość. Ależ znowuż wejdziemy w czerwone. To jest 2. To jest 3. Tu już w takim razie walniemy tę lurkę tak i tak. Jeszcze nie poszła telurka, ale pójdzie teraz. Dobra. Damy boosta, damy tak i weźmiemy fiolet, ściągniemy. Może, nie, jednak się nie udało. Miałem nadzieję, że uda nam się tego łobuza walnąć, ale się nie udało. Tarcza many niech się odpali, albo niech mnie w ogóle nie trafi. Dobra, ani jedno, ani drugie się nie powiodło. Wykończymy w takim razie tutaj i tutaj. Zobaczymy, kogo teraz stracimy. No tak, straciliśmy tą postać sobie, Anzoga swojego. Ich osłabmy i walnijmy tak. Do tej chwili nie jest tak źle. No nie jest też dobrze, ale nie jest źle. Dobra, ściągnijmy tutaj jedną z gorszych ich postaci. O. I ładujmy w środek, żeby się mieć szansę załadować. Kogo chcemy. Ich atak ja bym ściągnął tutaj w pierwszej kolejności mimo wszystko. Może to będzie błąd, ale nie musi.
Niestety ona też lubi robić uniki. To też jest niedobre. Podlatujmy się i rozwalmy ją do końca. Dobrze, jeszcze mi się język z rana nie rozgrzał. Dlatego faflunie. <laughs> Kto tak rano dziś fafluni? Dobra. Leczenie, wzmocnienie. No tu już jesteśmy chyba raczej w domu. Dobra, ciach, ciach. Fiolet. Zróbmy tak, po czerwonym podejdziemy. Ona niestety się też uleczyła jeszcze troszkę znowuż. Ale dobra, tu nic na to nie poradzimy. I znowuż mamy czerwony, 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 fioletowy i czerwony i po ptakach. A właściwie to po kapturku. <laughs> Uch. O, na jakiś rekord tutaj idę z tymi pokonanymi postaciami. I kolejna. I tu musimy zmienić, bo mamy mocno czerwono. Bardzo mocno czerwono. Ha, ha, ha. Żółtym nie pojedziemy, możemy pojechać tylko i wyłącznie fioletowym. I tym fioletowym pociśniemy, tak jak było wtedy. Jakoś jak mi to odpala Brynhild, to jest troszkę lepiej. Nie Brynhild, tylko Alfrikę. To jest troszkę lepiej. Zastosujmy. Żeby się nie okazało, w ogóle on tutaj z Zimkitami mocno atakuje. No może być ciekawie, bo Zimkity są szybkie, wzmacniają atak. Wprawdzie będą nakładały efekty, ale może to być ciekawe. Dobra. Pierwszy czerwony jest, ale nam tu jest fiolet potrzebny, a nie czerwony. Zaraz palenie mnie dopadnie. Tu zielonym powinienem iść, <laughs> z tego co widzę. Nie, tego chyba nie rozwalę. Spróbujmy tak. Dajcie fiolet, dajcie fiolet, dajcie fiolet. No dobrze, spróbujemy tak. Oj, ale to już tragedia. Tragedia nadciągnęła. Nie, tu już nic z tego nie będzie. Mocno mnie pojechali. Nawet bym powiedział, że bardzo mocno. I nawet raz nie odpalę. To jest bez sensu, bo tutaj nas raz ściągną.
Zdecydowanie zabrakło klocków. Dalej. Ruszajmy na bitwę. Jeszcze raz. No i wracamy do ustawienia czerwonego. Czyli to było tak. Chyba to było tak. I chyba to było tak. I chyba to było tak. Jeżeli się nie mylę, ale tu chyba było 28. A właściwie 29 już nawet. A, bo podniosłem sobie oddział. Szukam 28, a znalazłem 29. I tu była dyszka. Wymień. Gotowe. Walczmy. Dobra. Zmieniłem oddział, ale całe szczęście jeszcze nie ruszyłem do walki, bo przecież tu powinien być oddział numer 25. Zastosujmy, no i spróbujmy. Też trudny przeciwnik. 4726. No dobra, lecimy tak. Początek. Musimy tak, nie. Tu musimy podejść tak. Tu musimy podejść tak. I tak. I niestety już się odpali ta menda. Spróbujmy, szukajmy fioletowego, żeby móc się uleczyć w razie jakby co. Zejdźmy czerwonym. Nie, nie widzę tego. Cholera, znowu tego nie widzę. Czy ten fiolet mnie uratuje? Nie uratował mnie i czerwień też nie weszła. Ale mnie przypieprzył mocno. Dobra, robimy tak i robimy tak. I może teraz ten fiolecik, ale na razie póki co to on nam jest potrzebny czy niepotrzebny? Kogo mi walniesz? Nanzoga. Bój się Boga, czemu walisz mi Anzoga? Dajcie czerwonego. Ojej. Ojej. Coraz gorzej, coraz gorzej. Tu jeszcze nie trafiliśmy, tu się wzmocnimy. Tu fiolet, ale mi jest czerwień potrzebna, a tej czerwieni nie mam. <clears throat> O! No, w końcu jeden mniej. Snajper, ale ona teraz tymi swoimi krukonami będzie robiła tutaj straszną zamieć. Bo te krukony są potworne. Spróbujmy tak. No dobra, jest lepiej. Może teraz ta czerwień. Ale akurat patrzcie, cholera, zeszły mi boosty z mangusty. <laughs> Ani fioletu, ani czerwonego. Co tutaj się wydarza? I znowu te krukony. I niestety stracę jednego albo drugiego, jest po zawodach. Jakby jeszcze teraz, oj, a właściwie i jednego, i drugiego straciłem.
Ale mamy szansę na 1%, to co, to ruszymy. No nie będziemy tego tak kończyli. Pociśniemy dalej. Jeszcze raz. 4606, w końcu ktoś słabszy. I od razu czerwony się lepiej ustawił. I tu się nie będziemy ceregielić. Jeszcze czerwony, jeszcze. Dobra, wzmocnijmy, uderzmy w tego, uderzmy Anzogiem i uderzmy tak. Tu ściągnijmy fioletowy, może to coś da, nic nie dało, ale już się, mam nadzieję, spali dobrze. Oni też już mocno przywalili, ale my zrobimy znowuż ładowanko czerwonego koloru i ponowimy seryjkę. Tym razem damy seryjkę tutaj. Raz, dwa i trzy. Nie potrzebujemy się leczyć, więc troszkę sobie tu podlecimy. Dobra. Tu podejdźmy fioletem. Wzmocnijmy się, żeby fiolet mocniej uderzył. Ile mamy tego boosta? Plus 420, to bardzo przyzwoicie. Ściągnijmy z nich, właściwie nie z nich, tylko obniżmy im obronę i ten fiolet powinien tu już zrobić robotę. Dobrze. Wyłączyły się zielone, ale myślę, że, znaczy czerwone, ale myślę, że to już nie ma najmniejszego znaczenia w tym momencie, bo już mamy taką przewagę osiągniętą, że powinno stykać. Nawet z tak kiepskimi czerwonymi, które jednak wcześniej czy później odpalić muszą. No właśnie. I koniec zabawy. Poszło. Dalej. Powinna być gotowa skrzyneczka. Dobrze. Znowu kupa mięsiwa, kupa żelastwa. To dobra wiadomość. I lecimy dalej zobaczyć, co tam się będzie działo. Turniej. Jeszcze jeden atak. I na kogo ten atak? Szukanie przeciwnika. Na czerwonego. No to będziemy musieli zmienić.
No dobra, tutaj mamy dwóch żółtych jednak. To lepiej by nam chyba było pójść w kolor fioletowy. I zrobimy to tak.
Ale spróbujemy zamiast czerwonego dać Brynhild, bo ona nakłada z kolei, regeneruje sojuszników i nakłada dwa statusy. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, ale tutaj chciałbym wymienić na 25, wymienić i tu bym chciał wymienić na 20, wymienić. Do boju! Kowboju. Nie wiem, czy ta wymiana była dobra, ale to się okaże, jak jeszcze dostaniemy jednego zielonego. No dobrze. Ten jeden zielony jest, ale co on nam zmieni, jak nie mamy fioleta? I od razu mi w nią przywalił. O, no to nie ma co, to trzeba leczyć. Chciałem jeszcze chwilę poczekać, ale tu nie ma na co czekać. No, fiolecik, fiolecik, fiolecik. Coś tu jest w fioleciku, ale marno, marno. Marno to widzę, tym bardziej, że no właśnie, tutaj Menda odpali i nam zabije Brynhild. Brynhild zginęła. <laughs> Kurde, no dalej, fiolecie, weź się pojaw. No zaraz to mnie tu w ogóle nie będzie. Masakra. Masakra ble! Kogo on tutaj wali teraz? Tutaj poszedł. No to tak. Poszło na bogato, powiem szczerze. No i jeszcze nie załadowało. No co za gówno. Nie podoba mi się ta walka. Dostanę w dupsko. Ale mocny strzał. No i teraz niestety odpala też ciach. I no nie, no tu już nic nie wymyślę. Tu już nic nie... Teraz jest fiolet, nie? Jak zwykle. Po ptakach. No ale w sumie znowu nie ma fioletu, jest dużo zielonego, <laughs> który jest mi po grzyba teraz potrzebny. Wykończcie mnie, teraz już mnie wykończcie, po prostu nie męczcie mnie. O, teraz kaskady zielonego. Jak się Brynhild mogła wcześniej ładować, to nie chciało. 8! 8 to za mało. On się odrodzi chyba i tak, no właśnie. Porażka! No dobra, dzisiejszy turniej się skończył jak się skończył. Nie było najlepiej, w przeciwieństwie do poprzednich dni. Cały czas w 1%, ale to się może do rana zmienić. Zobaczymy, co będzie jutro. Mam nadzieję, że wam poszło lepiej. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Hej!